No hejka, hejka, tutaj Tymry i w tym odcinku mamy update. A więc tak, pewnie zastanawialiście się, dlaczego tak długo nie dodawałam odcinków, prawda? Na pewno. Już Wam tłumaczę i to będzie odpowiedź, którą słyszycie zawsze, praktycznie. Nauka, chłopak oraz zamówienia. Bo mam ich mnóstwo. Aktualnie maluję dwa duże zamówienia i jeszcze jedno mi idzie. W tym mam cztery modele do pomalowania. Aktualnie skończyłam dzisiaj trzeci z jednego i zaczęłam pierwszy model z drugiego zamówienia i idą mi kolejne cztery modele do zamówienia, do pomalowania. W poniedziałek czy jutro powinny być. Ym, I tak, no to co nowego? U mnie w sumie praktycznie nic, oprócz tam paru modeli, co weszło do przemalowania, zaraz Wam jak zresztą pokażę. I co jeszcze? Jeśli chodzi o malowanie najbardziej, bo tak z modeli to nic więcej mi nie doszło, ale mam dwa modele, które aktualnie przemalowuję dla siebie. Asturia przemalowuję. Ym, kojarzycie pewnie kary Andalus z kolekty na maść bułaną. Zostało mi parę szczegółów jeszcze do zrobienia. Oraz Araba Schleich starszego, który będzie na sprzedaż i będzie najprawdopodobniej maści jabłkowitej, aczkolwiek jeszcze nie wiem, zobaczę. Ale pierw pokażę Wam może te modele, które już skończyłam, o których będzie osobny filmik, jak skończę jeszcze jednego. No, no to zaczniemy. Od klaczy Camargue, którą przemalowałam na maść gniadą, jak widać. Ym, tak. Jest w sumie nawet spoko światło, więc cieniowanie widać. E, pogoda jest super, ale nie chce mi się wyjść, no ale cóż. Mm, tak. Jak widać, cienie tutaj wszystkie są. Bardzo mi się podoba w tym malowaniu. Ym, kopyta są brązowe. Ma łezkę na czole, taką malutką. Dalej ma wszystkie szczegóły, które sądzę, że być powinny. Jeśli ostrość się złapie, to Wam pokażę oko zaraz. O właśnie. I z drugiej strony. Z tej chyba nawet lepiej widać. Ym, tak. Cienie są tak, jak być powinno, tak sądzę. No i no nie wiem, piszcie, co nie myślicie. Tak.
Dalej jest ogier arabski z dwa tysiące szesnastego roku, też ze Schleich. Po raz pierwszy brałam się za chreczkę, więc nie pomyślałam, że mogłabym zrobić chreczkę em, tym sprayem czarnym na przykład lub brązowym. Mm, więc poszłam tą trudniejszą drogą i postanowiłam zrobić włoski, które nie do końca mi wyszły. Aczkolwiek jak na pierwszą chreczkę to jestem nawet, nawet zadowolona. Ym, tak czy siak, no jak widać te chreczki są troszeczkę zbyt i dużo, zbyt duże niż być powinny. Ym, oko, no to wiadomo, tam tak jak zawsze. Tutaj ym, też są wielkie te chreczki. Najbardziej mi się podoba od przodu, bo tu są takie małe. I no. Ale ogólnie sądzę, że jest nawet spoko. Też piszcie, co myślicie o nim. Ma czerwone gumeczki w ogonie, zrobione lakierem do paznokci. E, tak. No, to piszcie, co o nim myślicie. No i dzisiaj skończyłam klacz Haflinger, ym, którą przemalowałam na maść myszatą, jak widać. Po raz pierwszy robiłam tą maść, także no... No właśnie. I tak. Ogólnie podoba mi się dużo bardziej niż oryginał. W tej wersji kolorystycznej wygląda dużo lepiej. Ym, cieniowanie zrobiłam pastelami oraz białym sprayem. Może delikatnie widać, aczkolwiek no nie wiem. Chwilkę. O, jest. Widać takie małe białe kropeczki. I to jest, było zrobione właśnie sprayem. Ym, tak, podkowy ma pomalowane. Ym, co jeszcze? No oczy to wiadomo, oko w sumie jedno, bo drugie ma zakryte. Ym, grzywa czarna. I ogólnie według mnie jest urocza. <laughs> No nie wiem, piszcie, co o niej myślicie. Mi się nawet bardzo podoba. Ym, co jeszcze by o niej tutaj powiedzieć? No. Malowałam ją ogólnie pędzlem, ale cieniowałam palcem, że tak powiem, bo wnerwiłam się troszeczkę, bo nie chciał w ogóle pokrywać mi czarny pastel, nie wiem czemu. I wzięłam, roztarłam palcem. Ym, czarne cienie wszędzie. No. Ale sądzę, że jest nawet spoko. No. Napiszcie, co o niej myślicie. No i aktualnie jestem, tak jak mówiłam, w trakcie malowania jeszcze paru modeli. Może je pokażę chwileczkę. Z tamtego zamówienia z tymi trzema modelami jest także ogier Phil, którego robię je na kasztana. Nienawidzę robić kasztanów. Nie wiem czemu, po prostu nie lubię. Nie lubię cieniować kasztanów, nienawidzę. No ale cóż, jakoś się przemęczę. Dalej yy, mamy ogiera arabskiego, którego jeszcze muszę spsikać farbą do końca.
Na ogonie i tutaj na tylnych nogach. I sądzę, że zrobię go właśnie na maść delikatnie jabłkowitą, tak tutaj i na zadzie. I będzie na sprzedaż na pewno. Jeszcze nie wiem za ile. I to, to zależy od maści, jaką zrobię, bo myślałam albo o zwykłym siwusku, albo o siwym jabłkowitym, albo lekkim srokaczu. Ale to jeszcze wyjdzie w praniu. Zobaczę, jak mi będzie pasowało. Futra sama wyjdzie. No a tutaj przerabiam Asturia na maść, jak już mówiłam, bułaną. I dzisiaj no zrobiłam dość dużo na nim, bo wycieniowałam go całego razem z nogami, pyskiem i ze wszystkim. Zostały mi do zrobienia jeszcze tylko kopyta, grzywa ogon, pręga grzbietowa, która jak zawsze wyjdzie krzywo <laughs> lub za gruba. No i jeszcze tam detale typu oczy i tak dalej. No, sądzę, że wyszedł lepiej, jeśli chodzi o kolorystykę, niż Simon. Zaraz Wam go pokażę. O, ten jest dużo ciemniejszy, jak widać. Bardziej taki pomarańczowy wręcz bym powiedziała. Ale zły to on też nie jest. Więc szału nie ma, ale jednak progres jest. No, cieniowany jest. On nie jest aż tak żółty jak tutaj na nagraniu, bo widzę, że jest lekka różnica. Tutaj jest bardziej taki piaskowy. Pewnie pójdę z nim na sesję zdjęciową, jak będzie cieplej i słońce nie będzie tak parzyć, znaczy parzyć, no świecić, bo zdjęcia wychodzą wtedy złe, to zobaczycie go. No. Ogólnie no tak, tak jakoś mi się zachciało go przemalować. No. Napiszcie też, co o nim myślicie i czy w tej maści będzie mu nawet spoko. Poza tym będzie oddzielny filmik o nim, także no. Na pewno zobaczycie. Mam także parę modeli na sprzedaż. Nie, Jarvis na sprzedaż nie jest w życiu. Po prostu stoi jako model, żeby coś było na tym ekranie, żeby nie było nudno. A więc tak, jeśli chodzi o model na sprzedaż, to mam parę na stanie. Aczkolwiek o nich nakręcę osobny filmik z cenami, tam ze wszystkim pokażę i tak dalej, i tak dalej. I jeśli chodzi o kontakt ze mną, proszę nie piszcie mi pod komentarzami, bo tego przychodzi mnóstwo. Ja nie mam czasu ani chęci nawet, żeby odpalać specjalnie tego YouTube'a i szukać tych komentarzy, które są nowe i doszukiwać się i tak dalej, i tak dalej, bo po prostu nie jestem w stanie, no przepraszam. Także albo na Facebooku, albo na Instagramie. Na Instagramie ym, są, jest także mój prywatny profil, no i czasami dodaję aktualizacje, jeśli chodzi o jakieś modele. Na przykład dzisiaj dodałam o Haflingerce post, także to, to zawsze idzie na bieżąco. Ym, w opisie podam nazwę Także powinno być ok. Jeśli chodzi na Facebooku, to piszcie albo na stronce Tymry, The Maze Runner, albo prywatnie. Większość pewnie wie, jak ja jestem na fejsie, no ale cóż, ten, kto nie ma fejsa, może mieć Instagrama, czy coś w tym stylu, no ale to różnie bywa, nie? Także jeśli coś, to mówię od razu w komentarzach, ani na Hangouts ja nie odpisuję, bo po prostu nie daję rady. Tego jest za dużo, za mało czasu i wszystkiego naraz jest za dużo. Także miejcie tą świadomość, tak? Filmik trwa już dokładnie, uwaga, dziesięć minut, więc myślę, że to starczy, żeby Was już nie zanudzić. Mm, tak. Tak. Pogoda się robi ładna, także niedługo będą zdjęcie. Zdjęcie, proszę sobie gadam. Sesje zdjęciowe. Ehm, no. No. No i jeśli już słyszeliście, to firma Collecta została sprzedana producentowi firmy Breyer. I teraz, nie, nie wiem dokładnie, bo jeszcze nie mam ani jednego modelu z tej nowej serii. Będzie na brzuchu napisane u każdego modelu nie Collecta, tylko Collecta by Reeves. I one mają jakąś tam swoją specjalną nazwę, jeśli chodzi na stronie Breyer. To było jakoś tam... W sumie nie pamiętam, powiem szczerze. Ym, tak. Można zawsze sprawdzić, zobaczyć, ale sądzę, że to nie będzie miało ani trochę w sumie wpływu na ich trwałość, materiał, jakość oraz cenę. No ale to się zobaczy, wyjdzie w praniu, tak? No i niedługo na, mo na Monocerusie będą nowe modele z dwa tysiące siedemnastego z Collecty. I stawiam na to, że najprawdopodobniej wejdzie ym, Clutch i Ogier Tinker teraz. I może jeszcze te Rocky Mountain lub Bashkir, któreś z tych. Także jeszcze nie wiadomo. No. Ym, w sumie to by było na tyle. Nie będę więcej i dłużej Was już zanudzać. Jak coś, to proszę pisać. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do następnego filmiku, który będzie nie wiem kiedy. Pa, pa!